Z prochu powstałeś, w proch się obrócisz. Spopielarnia zwłok, inaczej krematorium. To coraz częściej wybierany przez Polaków sposób pochówku. Ostatnio podczas burzliwej dyskusji na sesji Rady Miejskiej temat ten się pojawił. Padły propozycje, aby to miasto w Tarnowie wybudowało właśnie tego rodzaju obiekt, a z drugiej strony wciąż mamy świeżo w pamięci sytuację z Dębiny Zakrzowskiej, gmina Wojnicz, gdzie jeden z tarnowskich zakładów pogrzebowych próbuje postawić takie krematorium tuż obok domów mieszkalnych. Postanowiliśmy się Państwa zapytać, co na ten temat sądzicie.
Jest to pomysł na pewno kontrowersyjny. Pytanie o szczegóły tego projektu i na ile on będzie faktycznie służył tarnowianom. Ja uważam, że tego typu pomysły przy rozsądnym rozwiązaniu rodzą wiele korzyści.
A czy powinno to zrobić miasto, czy inwestor prywatny?
Myślę, że zależy od tego, kto ma pieniądze. Ponieważ miasto, jeśli ma fundusze na to, to jest w dużej mierze zasługa miejska. Natomiast jeśli inwestor prywatny chce tutaj wejść, no to również leży na nim pewna odpowiedzialność spełniania różnego rodzaju wymogów.
A co z lokalizacją? Bo niedawno mieliśmy przypadek w Dębinie Zakrzowskiej, gmina Wojnicz, gdzie tarnowski przedsiębiorca praktycznie koło mieszkań, koło domów próbował wybudować.
No jest to kwestia rozwiązania przepisami administracyjnymi. O ile mi wiadomo, prawo administracyjne zakłada, że wszystkie zainteresowane strony powinny być zaproszone na ewentualne postępowanie w tej sprawie. Także jeśli to jest kwestia jakichś niedopatrzeń, z tego wynika, skoro coś takiego powstało bez powiadamiania lokalnej społeczności.
Wydaje mi się, że miasto powinno mieć.
Na obrzeżach gdzieś sobie tam, proszę bardzo.
Oj, to naprawdę to nie jest trafiony pomysł. Nie akceptuję takiego pomysłu, absolutnie.
A jakby się pani ustosunkowała do tego, że to miałoby to miasto zrobić?
To nie jest najlepszy pomysł. Dlatego, że my Tarnowianie chyba jeszcze nie przywykliśmy do tego, żeby... Nie jest to takie powszechne spalanie zwłok jeszcze i trzeba by było z tym pomysłem poczekać jeszcze.
Myślę, że to nie jest jakiś bardzo zły pomysł. Znaczy, nie wiem, jaki jest też odzew, jakby na ile byłoby to potrzebne, ale myślę, że to nie jest zły pomysł, bo teraz trzeba jakoś daleko, żeby skremować zwłoki jeździć czy coś. No to myślę, że byłoby to dużo wygodniejsze i dla rodziny ewentualnej i dla wszystkich, więc nie wiem, czemu miałbym się sprzeciwiać. <laughs>
A czy powinno to zrobić miasto, czy inwestor prywatny?
Znaczy, jest to potrzeba raczej dla mieszkańców, więc wydaje mi się, że jeżeli miasto by zainwestowało, no to nie stałoby się nic, nic złego.
A Wy?
Podobnie, myślę.
Myślę, że podobne zdanie mamy.
Nie wiem, wie pan. Takie coś najwyżej jakby mogło być, to tam koło Hodowlanej są takie pola duże, że tam można wybudować choć co.
Nie wiem, ja w ogóle jestem przeciwna kremacji zwłok, dlatego uważam, że nie powinna istnieć w ogóle.
Byle nie blisko mojego domu. Gdzieś w oddali owszem, tak. Tylko nie przy zabudowaniach, żeby to było w jakimś takim miejscu odpowiednim, to tak.
A jeżeli już, to powinien być prywatny inwestor, pani zdaniem, czy miasto?
Chyba miasto. Chyba miasto.
Gro ludzi skłania się w tą właśnie stronę. Zależy, gdzie będzie. Jakie będą takie realne warunki. Ja jestem jak najbardziej za.
A czy powinno to być zbudowane przez prywatnego inwestora, czy przez miasto?
Nad miastem byłaby większa kontrola niż nad prywatnym inwestorem.
To jest w ogóle chybiony pomysł. I najlepiej jakby było gdzieś, gdzie nie ma ludzi, bo to też na pewno będzie ludziom przeszkadzać. To tyle.
A czy powinno to zrobić miasto, jeżeli już, czy inwestor prywatny?
Jeżeli to jest w interesie miasta, to powinno to zrobić miasto. I żeby prywatni przedsiębiorcy, jeżeli sobie chcą stawiać, ale to mówię, wtedy na przykład na wolnym, gdzieś, gdzie jest teren, na przykład na wsi, tak? No to tak, są problemy, bo tak, trzeba wykupić jakiś teren. Żeby wykupić teren, no to przede wszystkim porozmawiać z właścicielem, nie robić tego tak ad hoc. Biorę coś, bo mi się podoba, płacę, a może ktoś się nie zgodzić, na przykład, prawda? Tak jak była ta bardzo chybiona decyzja zrobienia spalarni w Wojniczu, tak?
W Dębinie Zakrzowskiej dokładnie.
Tak, dokładnie. To jest w ogóle straszne. To jest poraniony pomysł i nie powinno się tak robić, bo ludzie też mają coś do powiedzenia. Bardzo dużo zresztą. Chłop potęgą jest i basta. No. A <laughs> druga rzecz, jeżeli to jest w interesie miasta, to powinno być to poza w ogóle terenem, gdzieś przynajmniej na peryferiach. I na pewno to powinno zrobić miasto. Czyli już z urząd miasta, nie wiem, już. To już no, od niedawna tu jestem, więc no. Tarnów jest zbyt piękny, żeby robić takie, albo też ludziom, tak? Przecież żeby po prostu gdzieś prywatnie między domami stawiać. To jak sobie chce inwestor, to niech sobie postawi na swoim.